Dobry wieczór, bo jest późna pora. Za pół godziny zamykają Aldika. Tego Aldika, zobaczcie. No, jesteśmy po raz kolejny w tym Aldiku. Ze względu na to, że zawsze mają w tej chwili najlepszy towar. Ze wszystkich tych sklepów, w których do tej pory brałem te paczki, no to paczki niespodzianki z aplikacji Too Good To Go. Film nie zawiera lokowania produktu. <laughs> Więc no, najbardziej opłacalne są te wszystkie paczki z Aldika, jak zresztą na pewno widzieliście na poprzednich filmach. Także no, udało nam się teraz złapać. Okazało się, że teraz dosłownie 15-20 minut temu pokazała się dopiero paczka. Widocznie dopiero stwierdzili, że będą mieli co dać. I dopiero się pokazała na aplikacji, także trzeba było szybko reagować, bo te paczki z Aldika bardzo szybko znikają. Po prostu Aldik jest bardzo popularny, jeżeli chodzi o jakościowo towar, który się tutaj u nich dostaje. No i potwierdzam, no faktycznie jest najlepszy. Powiem wam taką ciekawostkę, bo pewnie się zastanawiacie, o, że tak, tyle on tutaj bierze ciągle tych paczek, pewnie to wyrzucają albo coś podobnego. No nie, nic z tych rzeczy. Po prostu robimy to w ten sposób, że jak już nam się pewne rzeczy w lodówce zaczynają powoli kończyć, no to bierzemy sobie takie trzy paczki, patrzymy, co z tego można wtedy zrobić i dopiero wtedy się uzupełni ewentualnie zakupami, które są tam jeszcze potrzebne, ale ostatnio te paczki są tak dobre, że w zasadzie nie uzupełniamy już nic zakupami innymi, bo jest naprawdę sporo tego wszystkiego i naprawdę no, bardzo nam to pomaga teraz oszczędnie żyć, to trzeba przyznać. Ale powiem wam taką anegdotkę, mianowicie moja szwagierka wybrała się też oczywiście za tutaj naszymi tymi filmami, też zainstalowała sobie aplikację, też jest z Bradford, także rywalizujemy już powoli, jeżeli chodzi o sklepy. I słuchajcie, poszła najpierw do sklepu, najpierw poszła do sklepu na zakupy i kupiła sobie, bo brakowało jej jajek, kupiła chyba z 15 jajek czy 20, tak wiecie, do domu. A i przyniosła zakupy do samochodu, a później poszła w tym samym sklepie z aplikacji Too Good To Go dobrać 3 paczki <laughs> i dostała w tych paczkach 60 jajek. Także no, Zrobiła taki <laughs> właśnie dziwny błąd. Znaczy nie dziwny, tylko po prostu nie pomyślała, że najpierw dostać paczki, a dopiero później iść do sklepu, zrobić sobie, uzupełnić zakupy. Także miała nagle z 80 jaj na raz, że tak powiem, 60 z paczek i 20 jeszcze swoich sobie dołożyła. <laughs> Także tak to czasami śmiesznie wychodzi. Dobra, idziemy do Aldika po 3 paczki i zobaczymy, co tym razem nam się tu udało wyłapać. No cześć, witam Was serdecznie na wypakowaniu paczek z Aldika. Jak widzicie, znów dostaliśmy 3 takie duże boksy. Oni się tu nie bawią w jakieś tam reklamówki, bo to by im się to wszystko nie zmieściło. Jak widzicie, <laughs> mam to po same uszy prawie, że o, teraz będzie po uszy. No i zobaczymy, co nam się tutaj trafiło. To sobie zdejmę. No więc mamy tak. Mamy 12 jaj. Pierwszy raz są jajka z tej aplikacji. Tutaj mamy parsley świeży, czyli parsley liście. Tu mamy jakąś, to tu jest cabbage, czyli kapusta biała, trochę brokułów pociętych takich, trochę warzyw różnych. Czyli będzie na jakąś sałateczkę, na coś takiego, albo po prostu się dorzuci do zupy. No, mamy świeże liście szpinaku. No i mamy 4 British Brie, czyli popularne, jak ja to mówię, śmierdziuchy, czyli serki Brie. Mamy ich tutaj 4 sztuki i to jest paczka numer 1. To jest paczka numer 1. Zobaczymy, co będziemy mieć dalej. No i słuchajcie, w drugiej paczce zaczynamy od jajek, czyli mamy 18 jaj.
Ciekawe, czy będzie dzisiaj coś na obiad. No i jest. Thai Green Chicken Curry, czyli mamy ryż i chicken curry przygotowane, czyli mamy danie obiadowe. Tak powiedzmy, że na dwie osoby. Ryż po prostu trzeba będzie trochę dogotować, można troszkę dorzucić sobie jeszcze kurczaczka, zrobić z tego więcej i będzie na dwie osoby jak znalazł. To jest danie azjatyckie. Kalafiorek. Sałata. Dwie takie małe sałatki. Dwie paczki szpinaku. No, świeżego. Ale ze szpinakiem nie ma problemu. Tego nigdy nie jest u nas za dużo. Bo jak się go nie wykorzysta, to można go zamrozić i on może leżeć jeszcze długo, długo, długo. Także to jest na spokojnie do wykorzystania nawet w późniejszym czasie. Co mam dalej? Następną sałatkę Rainbow Salad. No tu już jest troszeczkę więcej produktów, bo i kukurydza jest, i jakiś groszek, i jakiś roszponka, i jeszcze parę innych rzeczy. Także taki miks sałat gotowy. Także dla wegetarian jak najbardziej. No, pokrojony miks różnych owoców. O, tu są i winogrona, i jabłka, i brzoskwinie. Ananas też jest pokrojony. To taki zestawik można sobie do czegoś wykorzystać. Na pewno pójdzie to część do musli, pójdzie na śniadanko, jak znalazł. No i proszę Państwa, mamy atak brie, bo dostaliśmy jeszcze 4. Czyli mamy 2, 4, 6, 8, 8 <laughs> śmierdziuchów do zjedzenia. I mamy jeszcze jedną paczkę, w której dostaliśmy mięso mielone z kurczaka 500 gram.
No i teraz w zasadzie to są trochę niepoważni, bo wiadomo, że to się bierze nie do sklepu, a dla jakiejś rodziny, tak, która bierze z tej aplikacji różne rzeczy. No i nam dołożyli jeszcze 2, 4, 6, 8. Czyli mamy 4, 8, 12, 13, 14, 15, 16 serków brie. Ideą tej aplikacji jest to, żeby dać ludziom różnorodny towar, po to, żeby on się po prostu nie zmarnował. Jak daliby na przykład 4 takie serki, a w miejsce tych 16 pozostałych dać coś innego, no to jest to bardziej logiczne dla rodziny, która przychodzi po takie paczki i ma to po prostu zużyć, nie? No ale co mamy zrobić teraz z taką ilością serka brie? No to po prostu dostaną odpowiednią opinię za zbyt małą różnorodność towaru, a co za tym idzie opinia i ich, że tak powiem, punkty w tej aplikacji. No jak ja był szefem takiego sklepu i bym wiedział, że to jest dla ludzi i to bym starał się dawać różnorodne rzeczy po to, żeby nawet to była reklama sklepu, nawet jak coś słabiej idzie, to dać, to niech spróbują, może później kupią. I tak już parę rzeczy w ten sposób kupujemy, bo okazało się, że coś jest bardzo dobre, a do tej pory nie mieliśmy o tym pojęcia. A tu przywalą nam taki paletę brie <laughs> i rób z tym co chcesz. No nie wiem, zobaczymy. Kuchnia Marzeny Jarka będzie musiała się jakoś wykazać w tym zakresie, jeżeli chodzi o wykorzystanie tych serków. Albo po prostu się wymieni na jajka, na przykład z siostrą. Zobaczymy. No dobra, to wszystko w tym filmie. Będą kolejne, bo nie zrezygnujemy już z tego, bo to naprawdę daje nam dużo oszczędności w domu, a będziemy gotować z tego, co mamy. Także trzymajcie się, pozdrawiam serdecznie, udostępniajcie ten film na swoich Facebookach, lajkujcie, komentujcie jak najwięcej. Zapraszam do współpracy na moim kanale. Do zobaczenia, do usłyszenia. Trzymajcie się, cześć.